Drodzy, spotykamy się po raz ostatni. Witam Was w ostatnim odcinku naszej małżeńskiej serii Tylko lepiej. Dzisiaj powiemy sobie właśnie o ostatnim wyrażeniu przysięgi, o wyrażeniu Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci. Ale zanim do tego przejdziemy, już trochę tradycyjnie, posłuchajcie krótkiej historii. Pewnego razu, gdy wyszliśmy ze znajomymi na piwo po pracy, jeden ze znajomych zagadał do mnie i powiedział: Arek, widziałem, że śpiewałeś jakąś pieśń gdzieś tam na YouTubie. Czy ty jesteś jakiś taki bardziej kościołowy? No, powiedziałem tak, wydaje mi się, że jestem dość kościołowy. Rozmowa poszła dalej, jak to przy piwie, również na te takie bardziej osobiste tematy. W końcu zeszła też na małżeństwo. Opowiedziałem mu o tym, w jaki sposób budujemy nasze małżeństwo, w jaki sposób podchodzimy do tego, jak również przysięga małżeńska nam pomaga. I on powiedział tak: wiesz co, wiary ci nie zazdroszczę, bo mam pewną swoją historię i nie wiem, czy do kościoła jeszcze kiedykolwiek zajrzę. Wiary ci nie zazdroszczę, ale tego małżeństwa to ci bardzo zazdroszczę. Ja bym tak nie umiał. I ja sobie pomyślałem, ale ja też tak nie umiem. Bo właśnie o tym jest to ostatnie wyrażenie przysięgi małżeńskiej. Bo gdy popatrzymy na całą przysięgę, na to wszystko, co zostało powiedziane w dotychczasowych odcinkach, to logicznym jest dojście do wniosku, że przecież to niemożliwe. Przecież to jest niewykonalne. Przecież tego się nie da zrobić. Przecież nie da się kochać tak doskonale. Przecież nie da się w pełni sobie oddawać i w pełni przyjmować siebie nawzajem. Przecież nie da się kochać na wzór Chrystusa na krzyżu. Nie da się stać jak Bóg. Przysięga małżeńska jest niemożliwa do wykonania. Jest to misja samobójcza. Jest to misja dla szaleńców. I dlatego małżonkowie narzeczeni, którzy stają na stopniu ołtarza, którzy składają sobie przysięgę małżeńską, są szaleńcami, bo porywają się na coś, czego nie są w stanie zrealizować. I wiedzą, że są na to za słabi, że nie podołają temu zadaniu. Ale takie podejście jest konieczne, taka świadomość jest potrzebna, bo jeśli nie zakładamy naszej niedoskonałości, Jeśli uważamy, że wszystkiemu sami podołamy, to nie jesteśmy w stanie poprosić o pomoc. To nie jesteśmy w stanie szczerze powiedzieć: tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci. Bo właśnie to ostatnie wezwanie jest takim dramatycznym wołaniem o pomoc. Boże, pomóż, bo wiemy, że sami nie damy rady. Wiemy, że sami nie podołamy. I tak jak powiedział mój znajomy, wiary ci nie zazdroszczę, ale małżeństwa ci zazdroszczę. Ja bym tak nie umiał. Nikt tak nie umie bez wiary. Ponieważ nie da się oddzielić tej wizji małżeństwa, o której mówiliśmy przez 12 ostatnich odcinków. Nie da się tego oddzielić od Boga, ponieważ rzeczywiście jest to niemożliwe. Nasi przodkowie mieli bardzo piękne powiedzenie: bez Boga ani do proga. I wydaje mi się, że małżonkowie, mówiąc na końcu swojej przysięgi Boże pomóż, właśnie to samo mówią. Panie Boże, bez Ciebie to ani do proga. Bez Ciebie to nie wiemy nawet, czy w pełni w zgodzie wyjdziemy z tego kościoła, przekroczymy ten próg. Nie wiemy, jak będzie wyglądać nasza codzienność. Panie Boże, pomóż, bo bez Ciebie ani do proga. I to podejście, które zawarte jest właśnie w tym takim ludowym powiedzeniu, wydaje mi się, że streszcza to, o czym mówi prorok Jeremiasz. Pozwólcie, że przeczytam teraz nieco dłuższy fragment. Przeklęty mąż, który pokłada nadzieję w człowieku i który w ciele upatruje swą siłę, a od Pana odwraca swe serce. Jest on podobny do dzikiego krzewu na stepie. Nie dostrzega, gdy przychodzi szczęście, wybiera miejsca spalone na pustyni, ziemię słoną i bezludną. Błogosławiony mąż, który pokłada ufność w Panu i Pan jest jego nadzieją. Jest on podobny do drzewa zasadzonego nad wodą, co swe korzenie puszcza ku strumieniowi. Nie obawia się, gdy nadejdzie upał, bo zachowa zielone liście. Także w roku posuchy nie doznaje niepokoju i nie przestaje wydawać owoców. Człowiek, który buduje swoje życie bez Boga, małżonkowie, którzy budują swoje małżeństwo bez Boga, są podobni do dzikiego krzewu na stepie. Wybierają miejsca spalone na pustyni, ziemię słoną i bezludną. Natomiast małżonkowie, którzy wołają Boże pomóż, sięgają swoimi korzeniami do tego strumienia, strumienia, który się nigdy nie wyczerpie, strumienia, z którego zawsze mogą czerpać, z którego otrzymują siłę. I tacy małżonkowie Rzeczywiście dostają moc do tego, żeby realizować to wszystko, o czym mówiliśmy we wszystkich tych dotychczasowych odcinkach, o czym mówi cała przysięga małżeńska. I tacy małżonkowie rzeczywiście wracają do raju. Wracają do tego stanu pierwotnego szczęścia, wracają do tego, co było od początku zamysłem Boga. I gdy mówimy o raju, jest taki jeden fragment w Księdze Rodzaju w 3. rozdziale. Fragment, który mnie od bardzo wielu lat fascynuje. Mówi on tak. Gdy zaś mężczyzna i jego żona usłyszeli kroki Pana Boga przechadzającego się po ogrodzie, w porze, kiedy był powiew wiatru, skryli się przed Panem Bogiem wśród drzew ogrodu. Akcja dzieje się na krótko po tym, gdy pierwsi ludzie skosztowali owocu z drzewa, z którego nie mogli kosztować owoców, ale nie o tym chcę mówić. Chciałbym skupić się na tych słowach mówiących o Bogu przechadzającym się po ogrodzie w porze, kiedy był powiew wiatru. Te słowa, kiedy był powiew wiatru, tak jak mówiłem, od wielu lat mnie fascynują, ponieważ one pokazują mi taką oczywistość tej sytuacji. To trochę tak, jakby rolnik powiedział: o, jak fajnie rzeźko wieje, pójdę się przejść. Pójdę się przejść po mojej działce, po moim polu. Tak samo Pan Bóg. Jak fajnie wieje, pójdę się przejść. Wyobrażam sobie, że takich spacerów Pan Bóg odbywał wiele. Że właśnie to życie w ogrodzie rajskim to było życie razem z Panem Bogiem, który przechadza się pomiędzy tym dwojgiem ludzi, pomiędzy Adamem i Ewą. I właśnie małżonkowie, którzy właśnie jak u Jeremiasza pokładają ufność w Panu, wracają do takiego stanu. Ich dom, ich rodzina, ich małżeństwo staje się przestrzenią, po której przechadza się Pan Bóg, który przechadza się pomiędzy dziećmi bawiącymi się, który towarzyszy im w codzienności, w gotowaniu, w usypianiu, w spotykaniu się z przyjaciółmi. I tych podobieństw do raju jest więcej. I co więcej nawet, wydaje mi się, że małżeństwo jest czymś nawet więcej niż powrotem do raju. Ponieważ popatrzmy, Adam i Ewa, zrywając owoc, mieli te same motywacje, które mają narzeczeni wstępujący w związek małżeński. Adam i Ewa, zrywając owoc, chcieli stać się jak Bóg. Ale zrobili to w sposób głupi. Zrobili to w sposób nieodpowiedzialny. Zrobili to zrywając z Panem Bogiem, odrzucając Jego łaskę. Natomiast małżonkowie wstępujący w małżeństwo rzeczywiście mają okazję stać się jak Bóg, ale robią to tylko i wyłącznie dlatego, dzieje się to tylko i wyłącznie dlatego, że wiedzą, że muszą zapuścić korzenie nad odpowiednim strumieniem, że muszą czerpać z odpowiedniego źródła.
Ktoś jednak powie, no dobrze, ale życie to wciąż nie jest raj. Tak jak w poprzednim odcinku mówiliśmy, życie to nie jest niebo. Życie to jest cierpienie. Życie to są trudności. Ale jako odpowiedź znów przychodzi nam prorok Jeremiasz, który we fragmencie, który wcześniej czytałem, mówi, że człowiek, który zapuścił korzenie nad tą płynącą wodą, nie obawia się, gdy nadejdzie upał, bo zachowa zielone liście. Także w roku posuchy nie doznaje niepokoju i nie przestaje wydawać owoców. Życie z Panem Bogiem nie gwarantuje nam braku cierpienia. Życie z Panem Bogiem nie gwarantuje, że nie przyjdzie czas posuchy, nie przyjdzie czas niepokoju. Gdyby tak było, to Chrystus byłby pewnie najmniej cierpiącą osobą w dziejach, bo żył najbliżej Boga, bo sam był Bogiem. Widzimy zatem, że cierpienie jest wpisane w nasze życie, ale życie razem z Panem Bogiem sprawia, że zmienia się zupełnie perspektywa patrzenia na to cierpienie, że zupełnie inaczej do niego podchodzimy. I nawet gdy ono przychodzi, to jak mówi Jeremiasz, nie doznajemy niepokoju. To nawet wtedy nie przestajemy wydawać owocu. Dlatego właśnie wzywamy do pomocy całe niebo. Wzywamy Boga Ojca Wszechmogącego i wszystkich świętych, by nie tylko byli świadkami naszego małżeństwa, ale by pomogli nam budować to małżeństwo. I to wołanie Boże pomóż na końcu przysięgi małżeńskiej to jest dokładnie to samo wołanie, o którym mówiliśmy przy słowach za żonę, za męża. Wołanie z Kany Galilejskiej: nie mają już wina. Boże, nie mamy wina. Chcemy pięknej miłości, pomóż. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący. I w ten sposób małżonkowie zapraszają Boga, by nie był tylko świadkiem przysięgi, wobec którego wypowiadamy ją, ale żeby stał się częścią małżeństwa. I od teraz nie budują go już we dwoje, ale budują go już we troje, razem z Bogiem. Małżeństwo we troje, troje do pary, jak to mawiał biskup Fulton Sheen. Jak to jednak zrobić, bo znów poruszamy się po pewnych bardzo wzniosłych ideach. Cóż, pewien mądry ksiądz powiedział mi kiedyś, że nie da się nauczyć życia z Bogiem, nie żyjąc z Bogiem. Nie da się nauczyć modlitwy, nie modląc się. Bo tak jak wystąpień publicznych, uczymy się po prostu występując publicznie. Tak jak karate, nie nauczymy się teoretycznie z książek o tym, jakie ruchy wykonywać, ale musimy zacząć to robić. Tak samo jest tutaj. Miłości uczymy się kochając. Życia z Bogiem uczymy się po prostu poprzez życie z Nim, poprzez dotykanie Go. Dlatego właśnie pojawia się też tutaj Eucharystia. Eucharystia, która już wcześniej wybrzmiewała w naszych rozważaniach dotyczących przysięgi. Bo właśnie wino z z Kany Galilejskiej prowadziło nas do Eucharystii, a poprzez Eucharystię pod krzyż. Zatem chcąc zapraszać Boga do małżeństwa, małżonkowie muszą czerpać ze źródła Eucharystii, bo to jest właśnie ten strumień, do którego oni zapuszczają korzenie. To jest strumień, który pozwala im nawet w tych trudnych momentach owocować. I dzięki temu przekraczają nawet to, co było dostępne dla Adama i Ewy w raju. Ponieważ wiedzą, że jest tutaj współpraca z dwóch stron. Że miłość jest cnotą, nad którą z jednej strony sami pracują, a z drugiej strony dostają pomoc od Boga, który podnosi tę miłość do poziomu, który wydaje się wręcz nieosiągalny, który wydaje się wręcz niemożliwy. Ponieważ, jak mówi klasyczna teologiczna zasada świętego Tomasza, gratia presupponit naturam et perficit eam. Łaska zakłada naturę i ją doskonali. Tacy ludzie wiedzą, że z jednej strony potrzebna jest natura, potrzebna jest ich praca, ale na tym to się nie kończy, ponieważ potrzebna jest też łaska, która zostanie wylana w nich i która udoskonali tę pracę dwojga ludzi. I w ten sposób osiągamy świętość, osiągamy doskonałość. I to doskonałość, która jest czymś więcej niż tylko powrotem do raju. Ponieważ jak to mówią ojcowie Kościoła, jak to cytuje po nich katechizm Kościoła katolickiego, Syn Boży stał się człowiekiem, aby uczynić nas Bogiem. Zatem małżeństwo nie jest tylko powrotem do bycia obok Pana Boga, jak to żyli Adam i Ewa w raju, ale jest zaproszeniem do tego, żeby razem z Chrystusem unieść się do rzeczywistości, która normalnie jest dla nas niedostępna, żeby osiągnąć przebóstwienie, żeby stać się Bogiem, jak to mówi katechizm. Bo jak czytamy w Piśmie Świętym, gdy wszystko się dokona, to będziemy do Niego podobni, bo ujrzymy Go takim, jakim jest. Staniemy się rzeczywiście jak Bóg. I teraz cała przysięga małżeńska i całe małżeństwo to jest droga, to jest zadanie, żeby właśnie przybliżać się każdego dnia do takiego stanu, bo taka jest właśnie moc miłości. Jest to moc, która potrafi przebóstwić człowieka. Jest to moc, gdzie człowiek współpracując z łaską, człowiek oddając się Bogu, mówiąc mu: Boże, pomóż, a my damy z siebie ile tylko jesteśmy w stanie, staje się rzeczywiście jak Bóg. I do takiego właśnie małżeństwa, do takiego stanu zaprasza nas przysięga małżeńska. To jest właśnie cel małżeństwa, żeby takimi się stawać każdego dnia, żeby być jak Bóg, już tutaj na ziemi w sposób niedoskonały, ale po śmierci rzeczywiście, by być jak Bóg, by poprzez Syna Bożego, który stał się człowiekiem, stać się Bogiem.
Tylko lepiej. To są dwa słowa, które stały się tytułem tej serii, ale są to dwa słowa, które, jak mówiłem w pierwszym odcinku, stały się hasłem, pewnym zawołaniem naszego małżeństwa. Tylko lepiej. I wydaje mi się, że teraz po 13 odcinkach chyba lepiej rozumiemy, co znaczy lepiej. Że po pierwsze lepiej nie oznacza więcej szczęścia, nie oznacza mniej cierpienia, nie oznacza mniej bólu, nie oznacza mniej trudności, nie oznacza łatwiej. Lepiej nie oznacza też, że już jesteśmy w miejscu, w którym powinniśmy być. Oczywiście te treści, o których mówiłem przez wszystkie te odcinki, to nie jest tak, że my z żoną już doskonale nimi żyjemy, że są one dla nas już tak oczywiste, że w pełni je realizujemy. Nie, my cały czas chcemy, żeby było lepiej. One są pewnym ideałem, pewnym celem, do którego dążymy. I tym hasłem tylko lepiej wyrażamy, że chcemy każdego dnia troszkę bliżej być tej świętości, trochę bardziej być jak Bóg, objawiać sobie nawzajem Boga, pokazywać sobie nawzajem Boga. Tylko lepiej oznacza wzrost. Tylko lepiej znaczy lepiej. Znaczy bliżej świętości, bliżej Pana Boga. I o to chodzi w małżeństwie. O to chodziło w całej tej serii. I takiego małżeństwa wam życzę. Takiego małżeństwa sobie życzę i mojej żonie. Czasami się to będzie realizować przez radość. Czasami się to będzie realizować przez cierpienie. Czasami lepiej będzie się realizować po prostu przez zwyczajność. Natomiast życzę wam wszystkim i sobie, byśmy właśnie takie małżeństwa budowali. Małżeństwa, które będą prowadziły nas do stawania się jak Bóg. I w tym miejscu chciałbym też bardzo serdecznie podziękować wam wszystkim. Podziękować wam za te kilkanaście spotkań, za to, że siadaliście ze mną przez te tygodnie kolejne do stołu, że spotykaliśmy się i przez ten czas zastanawialiśmy się, czym jest przysięga małżeńska. Dziękuję, że byliście razem ze mną, że towarzyszyliście mi w tym. Jeszcze raz życzę wam wszystkiego najlepszego. Cieszę się, że bardzo, że jesteście. Pozdrawiam was z Panem Bogiem.